Drogi widzu, droga widzko, na początku witam Ciebie serdecznie i zachęcam do subskrybowania, do lajkowania, do komentowania oraz dzwoneczkowania naszych filmów. Dzięki temu będziemy mogli się znacznie szybciej rozwijać i tworzyć dla Was te pyszności. Zapraszam na film. Siemano, witamy serdecznie w kolejnym odcinku
Na naszym kanale.
na naszym kanale. Echo tu takie jest, jakieś dziwne, jak w kościele.
Witamy.
Kochani, w tym odcinku będzie ogonówka. To zdjęcie, które widzieliście chwilę wcześniej, jest to cała noga razem z ogonówką, więc tą ogonówkę sobie wyciąłem. Ona tu już jest, ona jest zapeklowana. Peklowała się dwa i dwa i pół dnia. W solance o stężeniu dziewięćdziesiąt gramów na jeden litr wody, peklosoli oczywiście. Minął, minął ten czas. Za chwilę pokażę, spokojnie, moja operatorko. Więc
Ja jakbym nie pokazała, to już byś mi od razu zwrócił uwagę, że nie pokazałam twoim widzom.
tak źle, tak niedobrze, co?
No właśnie.
No,
Jak to z facetami.
z kobietami tak właśnie jest. Więc kochani, jak ją peklowałem? Peklowałem ją właśnie tak. Tak przepuszcza tłok przy tej nastrzykiwarce. Ja nie wiem, że się jeszcze nikt nie odezwał, żeby mi tutaj jakiś porządny sprzęt podesłać. I będzie, że znowu żebrze, nie? Tak.
Tyś...
Nastrzykujemy dość dobrze. Co jestem?
No już nie dość, że żebrzesz, to jeszcze popsułeś nóż.
Weź, a po co mi znowu przypominasz? Ja już zapomniałem przez moment o tym.
Ja ci, ale kochany, ja ci będę przez tydzień przypominała o tym nożu.
No. Dobra, weź, przestań już. Już teraz będziesz...
W najlepszym wypadku.
Co chwilę będzie teraz... No, a, ale ten nóż, ale ten nóż.
No tak.
Weź, dobra, daj spokój. Mściwy człowieku.
Ja nie jestem mściwa. Jak ja bym była mściwa.
Tak. A jak to nazwiesz? Piękna.
Jestem dowcipna, lubię sobie żarty z ciebie robić.
Piękna. Co? A co ja jestem? Jakiś powód do żartów?
No, złamałeś taki nóż, no to trochę się z siebie pośmieję teraz.
Weź. I patrz. Dobra, daj już spokój, dobra? Ogonowa za nastrzyknięta i do tej beczuszki. I tak to się właśnie odbywało. Nastrzyknięta z każdej strony dookoła, od środka, od boku, wszędzie gdzie się dało jest solanką przesączona. I teraz mamy wczesne godziny ranne. Będę czekał, żebym tutaj tej miski nie pokazał, bo zaraz znowu będzie, e, kartkę widać.
No teraz akurat nie widać, to już się czepiasz po prostu mnie.
Jo, no ale się czepiam na zaś.
Musiałeś się, musiałeś po prostu...
Słuchaj, lepiej na zimne dmuchać, nie?
Tak, jasne.
No. Więc tak, kochani. Wczesnego...
Szkoda, że nie pomyślałeś o tym, jak...
Wiesz co, a ja nie wiem, czy nie prostsze by było odkleić po prostu te naklejki.
Nie, ja myślę, że chodzi mi o to, że dlaczego nie pomyślałeś o tym, jak tutaj tą ogonóweczkę akurat wykrawałeś.
No tam miałeś.
Ej, słuchaj.
A widzowie zobaczą, co tam odwaliłeś na tym odcinku, jak będzie ta...
A czy widzowie moi kochani zobaczą za kilka odcinków ta noga, która była na tym, na tym zdjęciu, bo ogonówka to jest tylko mała część tej nogi. Ta noga będzie za jakiś czas film z...
Ja myślę, że jeszcze przez najbliższy rok będę wam o tym na filmach przypominać.
No ja nie wiem, czy nie dłużej, o ile dożyję, bo teraz będziesz mi wytykała ten nóż za każdym razem. Po prostu ciężko mi z tym, dwie noce nie spałem, ale no co, co mam zrobić? Niestety, więc kochani, noga będzie później, teraz czas na ogonówkę. Wczesne godziny poranne, tak jak powiedziałem, na hak ją zawieszę w tym momencie, bez opłukiwania, powieszę do ocieknięcia i poczekam w spokoju do godziny trzynastej, czyli do taryfy tańszej, jeśli chodzi o prąd, bo będziemy wędzić, wędzić w wędzarni elektrycznej. Prąd drogi, jak to się mówi, co?
No.
No, więc yy, poczekamy na tą tańszą cenę kilowata i będziemy wędzić. Teraz na hak, czyli do ocieknięcia. Ogonóweczka, proszę bardzo, ze skórą, z tłuszczem.
Teraz przekręciłeś naklejką.
O Boże, o właśnie, to jest to, co powiedziałem. No i teraz tak, ona chyba tutaj ma ten, a nie, tu akurat nie ma pieczątki. Zawiesimy to od góry, tu z tej strony. Hak ostry jest, myślę, że przebije.
Prawie, no. Uważaj na paluchy.
Kurczę. Czekaj, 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 bo ja to...
Bo tyle strat, nie dość, że nóż, to jeszcze...
Patrz, i znowu zaczyna. O, tak to będzie wyglądało od tej strony. Piękna ogonóweczka, tłuszczu naprawdę dużo. I będziemy ją wędzić do pięknego koloru. Później oczywiście parzyć, ale to dopiero za kilka ładnych godzin. Więc, kochany widzu, nie przesuwaj, poczekaj i lecimy. Otwieramy, odpalamy, zasilanie, uuu, termoobieg wyłączamy. A dlatego muszę Wam też o tym wspomnieć, bo jak mam tu i teraz termobieg się nie kręci wtedy, kiedy są drzwi otwarte do końca. Dlatego wygrzewamy z wiatraczkiem, który jest tu. A to są dwie różne rzeczy i to jest istotne. A więc tak, zasilanie odpalone, włączone, grzałka włączona, nawiew włączony, co słychać, co widać. Temperatura jest minus jeden. Ustawiamy, jest sześćdziesiąt pięć ustawione w tym momencie, więc yy, moment, tu zero, zero i yy, moment, tu o, i jest pięćdziesiąt stopni. Wygrzewamy, góra otwarta. Tu wszystko musi nam się pięknie wygrzać, więc chwilę to potrwa i przynosimy tą piękną ogonówę, która już nam się osuszyła, bo nadeszły tańsze godziny.
I już w wędzarni, proszę bardzo. Jeszcze paruje, pięknie było widać. O, zmiana temperatury i dlatego, ale generalnie już jest osuszona dość dobrze. Powisi, z jakieś pół godzinki nam się pogrzeje, poparuje i dopiero wtedy puszczę dym. Zwiększony na sześćdziesiąt pięć stopni, dym puszczony, co zresztą widać, leci jak z komina. Proszę bardzo. Fuh. Oczywiście będę zmieniał sobie raz tyłem, raz przodem. Będę wędził w temperaturze sześćdziesiąt pięć stopni z rębki Bóg Olcha. A jeśli chodzi o czas, to do koloru, który będzie mnie zadowalał, czyli oczywiście do koloru pięknego. No to na pewno potrwa kilka ładnych godzin, więc lecimy, nie śpimy. Po trzech godzinkach gotowe. Proszę bardzo. Tutaj to białe to jest białko. Zobaczmy z drugiej strony jeszcze. Bajunia, zabieramy. Oczywiście kolor jest troszkę inny niż tu się Wam wydaje, na tle tego czarnego. Sparzymy i będzie dobrze. Zabieram do parzenia. siedemdziesiąt pięć stopni do osiemdziesięciu maksymalnie. Godzinka czasu. Pięknie to wygląda. No, bardzo ładnie. I parzymy, nie przekraczając tej temperatury, bo pamiętajmy o tym, że jest tłuszcz, który ma pozostać w takiej postaci, w jakiej jest. Po tym czasie, czyli powiedzmy godzinkę, do zimnej wody hartujemy, studzimy. No i później najlepsza część, czyli to, co ja lubię najbardziej, czyli próbowanie, testowanie. O Boże, ja nie będę y, kroił od tej cięż-, <laughs> cięższej części, tylko od tej grubszej, bo chodzi, żeby wam, kochani widzowie, pokazać przekrój w tej grubej.
Tak, poka- przekrój pokazać.
Czy... No tak, no a, patrz.
Mhm. Im większy kawałek ukroisz, tym go od razu zjesz.
No to akurat przy okazji tak, ale ogólnie chodzi mi najbardziej o to, żeby pokazać przekrój. Rozumiesz, nie?
Tak.
Jeszcze ciepłe, ale sorry, już się nie mogę powstrzymać. I tak machnę z tyle, nie? Pewnie gdzieś.
Tak.
Zobaczmy, jak to wygląda. Powiem wam, że
A to ma skórę? Nie ma.
ma skórę.
A.
Ale skóra będzie pięknie odchodziła. Jeszcze leci, bo... O Jezu. Pokaż to, chodź tu. To jest ta skóra, o której było tyle mówione. To co, to ja zjem od razu może jak ukroiłem, nie?
Tak, a myślałam, że ten drugi będziesz jadł kawałek.
O. Który?
No ten większy. <laughs>
Ja, to jest po prostu brak słów.
Dobra.
Mój Jezu. Pokaż tu, chodź. Ładne masz ujęcie?
Bleć, no na wszystkich ujęciach ty jesteś najważniejszy, to mięso w ogóle nie ma znaczenia.
Doparzone. Trzeba będzie jeszcze ukroić jeden, żeby zobaczyć tam, wiesz.
Nawet nie zaprzeczył, widzicie?
Mm. O czym wiesz?
Że mięso to w ogóle tu nie ma żadnego znaczenia, bo ty jesteś najważniejszą y, częścią tego filmu.
Petarda. Wiem, że to powinno się jeść z chlebem. Cienkie plasterki. No ale jak? Jak to jest świeże, ciepłe. Zobaczcie, to jest przeparzone, ale Bóg Olcha takie dał kolor, jak tu widać, po sparzeniu masakra. Przepyszne. Soczyste. Dopeklowane.
Mm-hmm. Mm-hmm.
I niezasłone. Zjem tu i będę wam oczywiście opowiadał. Ciekawi mnie, jak drugi ukroję, co będzie, jak myślisz?
No nie mam pojęcia, musiałbyś sprawdzić.
No, ci pokażę. Mhm.
Jakby jakieś tutaj echo było słychać na tym, w tej części filmu, to u nas mamy dziesięcioro dzieci na urodzinach u córki.
Mhm. Mhm. Mm. Od brzegu to było doparzone. Ciekawe teraz dalej.
A.
No, a nie ciekawi cię to?
Nie.
Ale to moi widzowie są na pewno ciekawi, więc jeszcze ukroję plasterek. Bo może być tak, że się na przykład nie do... O, czy krzywo ukroję. Nie doparzyło. No to zaraz sprawdzimy to, to wszystko.
Nie ten.
Proszę. Tak się to robi, kochani moi, jeśli chodzi o sparzenie, żeby tak właśnie skóra schodziła. Boże, aż się leje z tego. Coś pięknego. Doparzyło się, bo nie spojrzałem. Doparzyło. Pięknie wygląda. Boże, ale pyszne. Mm. A tu pokaż te kolorki. Widać te kolory? Nie wiem, czy moi widzowie słyszą te krzyki. Zaraz nam strop spadnie na głowę. Oni tu idą?
<laughs> Chyba idą.
Szybko trzeba jeść. Rewelacja, kochani. Ogonowa. Polecam, żebyście sobie uwędzili ogonówkę. Oczywiście ja ją wycinałem z tej nogi, którą widzieliście na początku. Ale można taki kawał mięsa kupić. Tu głównie chodzi o to, żeby był tłuszcz. W tym momencie jest to ciepłe jeszcze i to jest kolor taki, jaki jest. Jak to ostygnie, to będzie ładne, białe. Smak po prostu nie do opisania.
Świeże, pyszne bajunia. Mm. Apetycznie.
Pięknie jesz.
A co taką minę robisz? Mm. Ładnie. Moja mimika twarzy.
Mm.
Wow, niesamowite. Ja już?
No już wystarczy, no już.
No dobra, na razie wystarczy. Do rzeczy, kochani. Jeśli film Wam się podobał z wędzenia tej pięknej, pysznej, wspaniałej, cudownej ogonóweczki, oczywiście łapa w górę, komentarz obowiązkowo. Subskrypcja, dzwoneczek na początku, tak jak mówiłem. Oczywiście, jeśli chodzi o peklosól, o wiele, wiele różnych fajnych, ciekawych rzeczy, wszystko dostaniecie w sklepie Jelux Polska. Link do sklepu Jelux Polska w opisie. Kod rabatowy Kostrzewski dziesięć również w opisie tego filmu. Kochani, social media. Zacznę może od grupy na Facebooku Swojskie Gotowanie i Wędzenie. Zapraszam serdecznie. TikTok Swojskie Gotowanie również zapraszam i Instagram Swojskie Gotowanie. Nie wchodź mi tu. Również zapraszam. Idzie cała wataha. Poczekaj tam, poczekaj. Boże. U nas jest czwórka, wam powiem. A teraz jest dziesiątka. To jest po prostu, o, jest mała różnica.
O.
Eee. Kochani, sklep internetowy Swojskie Gotowanie i Wędzenie kropka p l. Zapraszamy również. Możecie kupić taką bajunię, deseczkę i inne różne takie fajne gadżety nasze. Co jeszcze więcej można powiedzieć? Może ty chcesz coś dodać?
No nie wiem. Nie, ja już tylko...
Zachęć to. Ej, miałaś pozdrowić.
Kogo miałam pozdrowić?
Kurczę, ktoś komentarz napisał dzisiaj.
Zapomniałaś. Nie wiem kto, ale pozdrawiam.
Nie wiem, kto to miał być.
A jak y, mąż sprawdzi, to pozdrowię jeszcze raz. Ja wszystkich pozdrawiam. I dziękuję za miłe komentarze.
A zachęć naszych
I za te niemiłe też.
przykrości. A kto ci niemiłe pisze?
No tam czasami piszą, że jestem jakaś...
Mm. Poznali się na tobie. Kochani, tu wszystko widać, to nie trzeba nic mówić. Polecamy, pozdrawiamy. Cześć.
Cześć.